Witajcie ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Kajot, a dzisiaj będzie oczywiście kolejna gra indie. Dzisiaj to jest Folk Hero. O czym ta gra będzie, zaraz się dowiemy, ale to mi wygląda na taką coś pomiędzy takim pikselowym... Pikselowym co? Pikselowym, a nie na tym save'ie, bo jeszcze testowałem jak... Jeszcze testowałem, na czym gra polega, ale to jest nic straconego, bo to było tylko wprowadzenie i samouczek.
For centuries, life in a small village went on as usual. The villagers learned crafts, went fishing, and the old men frightened the young with the legends about mythical creatures. But peaceful life came to an end when the mysterious island appeared on the horizon.
Oczywiście wprowadzenie musi być. Jakaś zła wyspa się pokazała.
The village was invaded by monsters, animals went wild, and the legends became reality.
Nawiedzenie przez potwory, standardowo. Jeszcze jeden śmiałek musi być wyjątkowy, żeby być bohaterem.
The villagers gave up hope of salvation. But then, a hero appeared.
Narracja jest taka trochę prześmiewcza.
And his path led to the island.
Prześmiewcza. O, jesteśmy tym bohaterem, tak? Co to są jakieś symbole? To są pewnie jakieś do metra progresji. Złoto, flagi i diamenty. Na razie wiem, że shiftem robimy specjalny atak, który możemy sobie zobaczyć pod tabem. Wystrzeliwuje strzały i automatycznie. Pod prawym mamy celowanie z łuku, a pod lewym mamy atak. I oczywiście wszystko zależy od staminy, ale system staminy to wszyscy lubimy. No i teraz, żeby przejść dalej, musimy pogadać sobie z naszym nauczycielem. Tutaj jakaś pewnie tablica zadań będzie, tu są przedmioty, które odkryliśmy w czasie chyba gry. Mi się zdaje, nie mogę do niego do chaty wejść, nie mogę też pójść. A, czyli jednak mogę bez samouczka, dobra. Idziemy na wyspę. Bo i tak niczego nie mam. Dobra, wyspa pierwsza. Jakiś pierwszy słaby mobek. A, czyli dobrze wiedzieć, żeby nie celować. Jak ktoś jest przy mnie, dobra. Życie zwiększone, coś w tym rodzaju? Dobra. I się ty pojawisz, okej. Czyli sprzedawca nie jest miejscem, gdzie możemy sobie odpocząć.
I na razie mam 50 zł, nie wiem dlaczego. Oto kolejny mobek? Nie. To wieśniak jakiś. I to też jest wieśniak. Mogę beczki rozwalać? Mogę. Taki dobry przedmiot ten? Z beczki zdropnął? Co jest? Mogę iść albo do góry, albo na lewo. Idziemy na lewo. A, chyba tu mam pokazane... Co mam tu mam mapę pokazaną, czy o co chodzi? Przez sekundę pomyślałem, że to jest ten. Ale mnie mocno karają, a ja słabą mam koordynację chyba. Dobra. Co to jest? Mam. O kurde, dobra, tego nie powinienem w pułapki wchodzić, czyli też ta gra posiada elementy środowiskowe, które nas chronią, dobrze wiedzieć. Mogę po lesie chodzić? Mogę, ale tam pewnie nic nie ma. Chyba że się zdziwię i znajdę jakąś znajdźkę. Skrzynkę otworzyłem, w pułapkę wpadłem, ale nie powinienem. W to już nie wpadnę, bo sobie zginę. Najszybsza śmierć w grze. A, czyli to jest moja postać początkowa, dobra. Zyskałem 3 flagi za zabicie 3 przeciwników, okej. A to są rozdziały, dobra. I tu są achievementy. A, bo mogę ulepszonego ataku używać, tak? Reputacja. Czyli to jest złoto, to jest, znaczy to są żetony, to jest reputacja, a to coś jest innego, dobra. Lecimy z drugim podejściem, bo nie może tak być, że ginę w <laughs> drugiej lokacji. O nie. Stamina się kończy, dobra. Będę musiał pamiętać, żeby nie klikać bezmyślnie. Ulepszyć ultimate. Nie, nie, nie trzeba mi. A ty co mi po... Mogę cię w pułapkę wepchnąć? Nie mogę. Kurde. Dobra, to teraz idziemy do góry. I zobaczyć, co tutaj jest. Ale gra mi się zdaje, że troszeczkę przycina przy spamowaniu ataków.
Dobra. Na łuk cię zabiję. Łatwo z tobą. Blacksmith. Next level. Chyba pójdę w atak normalny. I mogę ci jeszcze raz ulepszyć, czy nie mogę? Dobra, czyli jeden specjalny gościu jest na planszę. A ma... Na lewo jest jakieś serce, ta? Jakiś healing? Coś w tym rodzaju? I niestety muszę znajdźki zbierać, znaczy drop z potworów muszę zbierać. Przeczekane, dobra. Teraz tylko pytanie, czy mi się bardziej... Chyba bardziej mi się opłaca zabijać wszystkie mopki na planszy, tak? Dobra, lecimy na lewo i tam jeszcze na dół zejdziemy. O, czyli potwory też wpadają w pułapki, dobra. Tak, tak lubię. Dobra, łatwo. Dostałem życie jakieś. Nie. Dobra. Nie mam staminy. Na szczęście przeciwnicy dostają jakieś staggery. Małe, bo małe, ale chyba jednak są. Kolejny Blacksmith. Ulepszę atak mieczem, chociaż rzadziej go używam na razie. O, już mogę na 4 strzały. Zaraz. Zaraz na 3. No zaraz na 3. Nie, wieśniakami sobie mogę pogadać, ale nic mi nie dadzą. Na dole było serce, tak? Pułapka. Trzy strzały, mobek. Jakiś specjalny potwór. Wilkołak. Robi szarżę jakoś. Dwie szarże robi pod rząd, dobra. I dlaczego to jest serce? Chyba naokoło muszę przejść, bo przez las nie daję rady. Skacz. Raz, jeden strzał. A, czyli on jeszcze chce mnie ugryźć. Dobra. 4 strzały, mobek pada.
Przydałoby się jakieś jeszcze jedno ulepszenie broni. Żeby mógł na 3 strzały, bo tam do czwartym strzale bardzo mało zabiera. Padnę. Dobra, jednak nie padłem. Nie. Na dystans ich. A tam łucznik jest, to niedobrze. Dobra, wystrzel. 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 Dobra. Myślałem, że przy ostatnim strzale dawał mi. A, to się jeszcze świeci, też mi zadaje obrażenia, więc prawie padłem tutaj. Dobra, życie. No nie na maksa, ale jednak. A to maksymalne życie daje, dobra. To inna sprawa. I muszę iść do jakiegoś drzewa. Dobra, to teraz na lewo skoczymy chyba. No da, uwielbiam dasze. Dobra, na lewo skoczymy, tutaj to będzie jakaś znajdźka. Nie ma nic. Dobra. No strzel. Dobra, po łuczniku. I teraz mogę was tem wystrzelać. Dobra. Tych mogę też wystrzelać. Dobra, ledwo, ale dało się. 20 życia na strzała. Dobra, sprawdzamy u dołu, gdzie pewnie bossa nie będzie, ale... Kolejne wilkołaki. Dobra, jednego mniej. Dobra, po wilkołaku. Tego mogę strzałami, bo się nie rusza jakoś wybitnie. Nie. To po prostu tam znajdźka jakaś. Dobra, tutaj nic już nie ma. U góry też nic nie było. Teraz idziemy na kowala ze zbrojami. Tej ikonki jeszcze nie wiem, co oznacza chyba. O, skrzynka. Dobra, strzel. Dobra, skrzynka, pokaż mi, co dajesz. Nie, wilk.
Nie w tą stronę uderzyłem. Dobra, dobra. Jest spoko. Jeszcze jedno podejście. A, kolejne rzeczy. A, kolejną klasę. Dostanę jak ulepszę Recruit Hit. Potrzebuję 100, 100, 100. No, to trochę grindu będzie. I ty powinieneś mnie też mieć pokazane właśnie rzeczy, które odblokowałem. No to co, do 3 razy sztuka, prawda? Mhm. 2, 3, 4, 5, 6. Czy jedno ulepszenie to jeden atak mniej. Mhm, dwa tylko potwory były? Pójdźmy do tego. I takim zygzaczkiem może to przejdziemy. A, dostałem się do tego. Drzewa. Ale się atakujemy. Znaczy on celniej niż ja, ale ciągle. Dobra, bo zaraz padnę, to muszę go <clears throat> Nie było. To wcale nie mój brak umiejętności w takich grach. Wcale, a wcale. Dobra, jedziemy dalej. Znowu drzewo. A, to był przeciwnik, a ja nie zauważyłem. Oni jeszcze po sobie mogą bić, fajnie. A jak się zabiją, to będzie jakiś perk, znaczy perk za to, jakieś osiągnięcie? Masz, wystrzelam cię. Ech, nie żyjesz. Dobra, czyli moneta to jest kowal, tak? Czy nie kowal, tylko kupiec. A no tak, przeciwnik idzie, nawet nie mogłem zobaczyć przez to. Te okruchy życia zawsze na każdym. Okej. Będę znać truciznę, tylko co mi po tym? Pokaż mi, co tam masz. Dobra. Teraz dzik. Leczonko, zawsze spoko. Jestem na full życiu już. Skrzynka. A, ulepszam. To ja chyba chcę mieć to na łuku.
Bo bardziej DPS mi zależy, bardziej na DPS-ie mi zależy, jak będę używał miecza. Bardzo mało damage'a bije ten łuk. Dobra, dawaj. Ulepszaj miecz. A łuk będzie moim takim ratunkiem. Pierwszym strzałem i pewnie ostatnim. Mam już 25 flag, czyli mam 1/4 w drodze. No. Ignite. Poziom trudności przeciwników wzrasta wraz z tym, jak długo, ile pokoi chyba przebiegnę, bo na razie wilkołaków nie widzę. O, leczonko na maksa prawie. Nie chciałem powiedzieć na maksa, ale nie. Ech, muszę wszystkie ciosy wtrafić w tego dzika. Dobra, za jakieś zadanie dostałem. Jak zginę dwa razy w tym miejscu, w którym nie powinienem, żeby jakieś zadanie robić, to będzie mi naprawdę głupio. Dobra, skrzynka. Movement 5, dobra. Stone of the Forges. Stone of the Forges. Skrzynkę zabrałem. Czyli to mamy zadanie jakieś zrobić, tak? Czyli muszę coś zrobić. Jakiś płomień przenieść czy coś. Dobra. Nie. Nie, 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 zaraz padnę. Nie, nie, nie padaj. Dobra. 5 życia jak przeciwnicy. Dobra, żadnej runy. I to też jest kupiec? Chyba od run, a tam od przedmiotów był. Coś w tym rodzaju. Dobra. No i padłem. Ale to byłoby chyba na tyle, bo to starczy w takiej grze, że będzie powtarzalne. Mi się zdaje, ale nie, wcale to nie tłumaczę tym, że nie mam żadnych odblokowanych rzeczy, ani nic takiego, ani nie umiem w to grać. Open, 600, talenty. Bo chyba to muszę ulepszyć, tak? Czy coś innego?
Nie, chyba chodzi o to, żeby tutaj u kowala 5 razy ulepszyć jeden miecz. Chyba. Tak mi się zdaje. W każdym razie to by było chyba na tyle w tym materiale. Taki króciutki będzie dzisiaj. Czemu? Bo nie, bo i tak nie ma za dużo co pokazywać, żeby nie pokazywać. Ale nieważne. Ja byłem Kajot. Mam nadzieję, że wam się podobało, a to była ciekawa gra indie o nazwie Folk Hero. Dajcie znać, jak wam się gra podobała, bo nie, ale... Bo nie, w sumie nie wspomniałem, ile ta gra kosztuje, bo kosztuje 40 zł na Steamie, a chciałem grać w darmową wersję, ale się zagapiłem i zapomniałem pobrać. Więc w każdym razie do zobaczenia, widzimy się w kolejnym materiale, pa pa!